Cześć wszystkim, z tej strony Andrzej.
A tu Patrycja, cześć.
Witamy się serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu P and A Games. Dzisiaj na tapecie nowość. Nowość naszej księgarni, czyli Jekyll i Hyde.
Dosłownie kilka dni temu ta gra miała swoją premierę. My już ją mamy, ograliśmy ją. Andrzej nawet miał okazję ją ogrywać przedpremierowo na planszówkach w Spodku. I stąd chcielibyśmy powiedzieć Wam kilka słów na temat tej gry.
Na wstępie bardzo dziękujemy wydawnictwu Nasza Księgarnia za przesłany egzemplarz do recenzji. Dzięki właśnie wydawnictwu możemy, z-, mogliśmy ograć jeszcze dokładniej egzemplarz gry i po-, mógł, może powstać ten odcinek właśnie dla Was. A że my, jak wiecie, gramy najczęściej we dwójkę, no to ta gra jest idealna dla nas, bo jest właśnie dedykowana dla dwóch osób. Ale na początek, jak zwykle, zapraszamy Was na naszego Instagrama, Facebooka, a podcast dostępny jest na Spotify, Google Podcasty i YouTube. Gry, o których opowiadamy, najlepiej kupować w sklepie Gra na Czas. I po tym wstępie oddaję głos Patrycji, niech powie nam tutaj jakieś informacje pudełkowe.
Jeżeli chodzi o informacje pudełkowe, to tak jak już Andrzej wspomniał, gra jest przeznaczona dla dwóch osób od dziesiątego roku życia. Przewidywany czas rozgrywki to jest około dwadzieścia minut. I tutaj chcielibyśmy się odnieść, bo przed nagraniem odcinka my też sprawdzamy informacje na temat gry, szukamy sobie i na B G G, i na przykład na planszę różnych informacji. No i tutaj nas zaskoczyła informacja, że rozgrywka to jest dwadzieścia pięć do czterdziestu minut, bo informacja pudełkowa to jest właśnie dwadzieścia minut. Nasze doświadczenia to tak jedna partia to w zależności od tego, jak się ułoży, nawet poniżej tych dwudziestu minut. No i jak zaczęliśmy dyskutować, to Andrzej tutaj podrzucił ciekawą myśl. Skąd mogła się taka informacja znaleźć na planszę? Andrzej, rozwinąłbyś tutaj tę myśl?
W instrukcji można przeczytać, że zaleca się zagrania dwóch partii, raz Jekyllem, raz Hyde'em, więc idąc tym tokiem rozumowania, faktycznie jeżeli mamy dwie partie rozegrać pełne, no to faktycznie czas to będzie ze, z pół godzinki, tak? trzydzieści do czterdziestu minut faktycznie może to potrwać. Czy Patrycja powiesz nam, jak w tę grę się gra?
I tu właśnie chciałam, żebyś ty to zrobił, dlatego że Andrzej poznał tę grę, jak już wspomniałam, jako pierwszy na planszówkach w Spodku i to on przeczytał całą instrukcję i on tutaj już miał okazję tłumaczyć tę grę ile razy?
no już kilkanaście, bo miał okazję pokazywać tę grę też innym graczom, nie tylko w naszym gronie. Więc Andrzej, może dzisiaj ty opowiedz, jak się gra w Jekylla i Hyde'a.
Kilkanaście to chyba jest przesadzone, ale faktycznie kilka razy udało mi się tłumaczyć tę grę. Chociaż ja nie jestem super tłumaczem, nie lubię tego robić, nie umiem tego robić. Jakoś zawsze wydaje mi się, że pomijam coś albo mówię coś chaotycznie, ale spróbujmy odwrócić tu rolę i zacznijmy od tłumaczenia tej gry przeze mnie. No dobrze, no to postarajmy się w takim razie przejść do tych zasad. Zacznijmy od tego, że gra to typowy trick-taking, czyli zbieranie lew. Jak ktoś nie wie, o czym mówię, to łatwo sobie pomyśleć o grze, nie wiem, w karty, w tysiąca, w wojnę. Tam zbieraliśmy właśnie lewy. Czyli już wiemy, jaka jest mechanika gry. A teraz jak się tę grę gra? No to trzeba pamiętać o tym, że trzeba rozłożyć sobie planszę, ułożyć figurkę Jekylla na niebieskim pierwszym polu, potasować karty, przygotować żetony i możemy próbować rozdawać karty. Gracze dostają po dziesięć kart, pięć kart zostaje odłożone. Tutaj można byłoby powiedzieć, że warto po prostu odłożyć pięć przypadkowych kart i rozdać pozostałe, pozostałe karty porówno. Gra się składa z trzech rund, w których możemy podejmować określone działania. I te działania to rozdawanie kart, zagrywanie kart i zdobywanie punktów przemiany, czyli tutaj te lewy, i przesunięcie na koniec znacznika przemiany po każdej rundzie. Gra jest y, zrobiona w ten sposób, że Jekyll i Hyde mają różne cele. Jekyll dąży do tego, żeby y, nie pionek Hyde'a, nie, tej, ta figurka nie doszła na ostatnie pole, a Hyde chce, żeby właśnie ta jego figurka doszła na sam koniec. Czyli mamy sobie taką asymetrię gry wprowadzoną. I teraz co dalej? W rundzie pierwszej, gdy rozdajemy sobie karty, na początek gracze wymieniają się jedną kartą. Jeżeli mają mikstury co najmniej dwie, to wśród wymienionych kart, wymienianych kart musi być oddana jedna mikstura. I potem gracze zagrywają po kolei swoje karty. Wiadomo, teraz można zadać pytanie, jak zbierane są te lewy. Są y, cztery możliwości zagrania kart. Jeżeli dwie karty są tego samego koloru, to zdobywa kartę lewę tę, ta karta, która jest wyższa. Jeżeli zagrana jest karta tego samego koloru to znaczy dwie różnego koloru, to wygrywa karta, która ma rangę koloru wyżej. Zaraz powiem, jak się te rangi nadaje. Jeżeli jest zagrywany karta eliksiru i kolorowa, to wygrywa karta, która ma wyższą wartość i jeżeli są zagrane dwie karty eliksirów, wygrywa karta, która ma wyższą wartość. Jeżeli zagrywamy kolory kart po kolei, to pierwsza zagra- pierwszy zagrany kolor ma rangę najniższą, potem drugi kolor ma rangę średnią i ostatni kolor to najwyższe, najwyższy kolor atutowy. Do tego dochodzi, dochodzą te mikstury, które tutaj potrafią namieszać, bo połączenie eliksiru i kolorowej karty powoduje, że żetony będą y, mogły być użyte. Fioletowy żeton pozwala nam, w gracz, który zdobywa lewę, może zabrać oprócz zebranej lewy y, przeciwnikowi y, jedną z zebranych już wcześniej przez niego lew. Zielona karta pozwala, połączona z eliksirem, zamienić się kartami co najmniej dwiema. Co najmniej jedną, ale jeżeli są dwie na rękę, co najmniej to muszą być dwie wymienione. A czerwona pozwoli zmienić układ y, tych kolorów, bo strąca zagrane dotychczas żetony. I tak gramy sobie, zbierając poszczególne lewy. I teraz jak w końcu porusza się ta figurka? Figurka będzie się poruszała o różnicę w zebranych lewach, czyli jeżeli Jekyll zdobył sześć lew, a Hyde cztery, to sześć minus cztery daje dwa, figurka porusza się na torze o dwa pole, pola do przodu. Figurka nigdy się nie cofa. Gramy trzy rundy i tak Jekyll próbuje, nie, żeby figurka nie doszła do końca, a Hyde zmierza do samego końca. Ufam, że to, co powiedziałem, jest jasne, chociaż nie wiem.
Wydaje mi się, że tak. Jeszcze nie wiem, czy wspomniałeś, że karty są w trzech kolorach właśnie, czerwonym, zielonym i fioletowym. I tutaj zagrywając, tak jak już mówiłeś, to, to o tym wspominałeś, zagrywając po kolei karty, wyznaczamy ich hierarchię, ale ogólnie są trzy kolory plus eliksiry, które mamy na rękach. No i tu jeszcze dodatkowo odrzucamy pięć kart, więc w puli mamy dwadzieścia pięć, odrzucamy pięć i każdy gracz ma po, po te dziesięć kart, którymi e, tak próbuje zagrać, żeby osiągnąć swój cel. I tak jak już wspomniałeś, Jekyll dąży do równowagi, Hyde wprowadza chaos. Co dalej, Andrzej? O czym chciałbyś opowiedzieć? Czy już plusy i minusy, czy, czy tutaj jeszcze jakiś stały element naszego odcinka?
Co rozumiesz przez stały element? No ja bym już tutaj przeszedł do plusów i minusów. Zacząłbym oczywiście od plusów. Jak już mnie tutaj dopuszczasz do głosu, to powiem jako pierwszy, że Chapeau bas, jeżeli chodzi o wykonanie. Ta gra jest po prostu wykonana pięknie. Ma pięknie wykonane ilustracje. Te ilustracje są po jednej stronie pudełka, w, w środku wieka, na dnie wiek, pudełka. Figurka jest metalowa, ładna, plansza starannie wykonana, też ładnie zilustrowana. Karty są dobrej jakości. One były, są, są takie płótnowane, tak mi się wydaje, nie? I, no ale ogólnie grube. Te karty nie są cienkie, ładnie wyilustrowane. Tutaj kompletnie nie mam żadnych zarzutów, więc gra jest zrobiona pięknie. Oddaję głos Patrycji.
Zdecydowanie jest to plus tej gry. Tutaj autor ilustracji Vincent Dutrait bardzo ładnie je wykonał i to wiecie już z naszych poprzednich odcinków, że my jesteśmy wielkimi fanami tego ilustratora. Nam się te gry, które on zilustruje, bardzo podobają. My tutaj zawsze przytaczamy tytuły takie jak Wyprawa do Eldorado, czy ostatnio Plemiona Wiatru wydane przez Lucky Duck Games, gdzie te ilustracje zawsze są na plus, jeżeli jest ten ilustrator. Nasza księgarnia tutaj wprowadziła w stosunku do wydania tego anglojęzycznego inną i okładkę i to jest wielki plus moim zdaniem, bo ta okładka, która była oryginalnie w, na tym pudełku, nie wydaje mi się, żeby przyciągała mm, swoim wyglądem na przykład osoby, które chcą kupić jakąś planszówkę, a Jekyll i Hyde w wydaniu polskim naprawdę przyciągają wzrok. Ta, ta okładka jest taka charakterystyczna i bardzo ładna, więc tutaj wykonanie na plus. I co się łączy z wykonaniem, to klimat. Poza ilustracjami, które są wyjątkowym atutem, też moim zdaniem tutaj bardzo dużym plusem jest klimat. Mianowicie my lubimy gry w takim klimacie właśnie i detektywistycznym, i osadzonym gdzieś tam właśnie w tej rywalizacji między dobrą a złą postacią. Tutaj bardzo lubimy też grę dwuosobową mister Jack, gdzie tam też jest taka przepychanka między Kubą Rozpruwaczem a policją. I, i próbujemy tak, jedna strona wciela się właśnie w przestępcę, druga w, w policję, próbuje odkryć tego przestępcę i tutaj też tak trochę przepychamy się, tak? mister Jack dąży do tej równowagi i do tego, żeby ta zła natura nie nas nie zdominowała, a yy, doktor Jekyll o to walczy, a mister Hyde próbuje wprowadzić ten chaos, tak jak już mówiłam. Próbuje zrobić po prostu wszystko, żeby ta, to zło jednak zwyciężyło. I moim zdaniem klimat tej gry, połączony właśnie z ilustracjami, które niezwykle podbijają ten klimat, prowadzą do tego, że jest to bardzo duży plus tej gry. Andrzej?
Mnie się podoba bardzo mechanika. Od jakiegoś czasu bardzo lubię trick-taking. Zagraliśmy w Skauta, zagraliśmy Kota w pudełku, teraz jest właśnie Jekyll i Hyde. Trick-taking bardzo mi się podoba. Mechanicznie super, szybka gra, zagrywanie karty, ciach, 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 ciach. Te, te trzy rundy zlatują momentalnie, tak? To już powiedziałem dwa plusy, że lubię mechanikę i że...
<laughs> I właśnie zabrałeś mi plus, bo to chciałam powiedzieć.
No to trudno, myśl nad następnym. Ja y, cenię grę za oczywiście mechanikę i za szybkość rozgrywki. O, dwa plusy naraz.
No cóż, dla mnie też plusem jest szybkość rozgrywki, dlatego że yy, tak jak już wspomnieliśmy, partię można spokojnie w mniej niż dwadzieścia minut rozegrać. No i gra, tutaj połączę to z następnym plusem, ma na pewno taki syndrom następnej partii, do czego nawet zachęca yy, wydawca gry, który tutaj mówi, żeby yy, jednak yy, te dwie partie rozegrać, no bo najpierw jak się wcielimy w doktora Jekylla yy, i będziemy dążyć do tej równowagi, no to będziemy też chcieli spróbować mister Hyde'em, tak? Czy uda się nam jednak wprowadzić ten chaos. Nawet my przyznamy się, że mamy ze sobą więcej niż dwie partie z rzędu, więc na pewno ten syndrom następnej partii jest w tej grze i jest nieunikniony.
No i proszę bardzo, zemściła się, zabrała mi kolejny mój plus z mojej listy, bo chciałem powiedzieć, że syndrom kolejnej partii. Naprawdę, to jest tak, że próbuję się tę grę testować. Zaraz powiemy, jakie ma minusy naszym zdaniem, ale ja lubię grać jedną i drugą postacią. Zastanawiam się, czy faktycznie dam radę pokonać Hyde'a grając Jekyllem. Próbuję tutaj przechytrzyć po prostu współgracza. Zabawa jest taka, że po prostu nie znamy wszystkich kart i próbujemy się domyślać. Jest trochę, o, jest trochę gry nad stołem, prawda, że sobie rozmawiamy, a co my tu mamy, a może masz coś takiego. Można się w ten sposób bawić. Czy, Patrycja, masz jeszcze jakieś plusy?
Nie, to chyba wszystko. Myślę, że możemy przejść do minusów, a mianowicie minusem jest na pewno duża losowość, bo tak jak my zauważyliśmy już po naszych rozgrywkach, nie tylko od naszych umiejętności tutaj rozegrania pewnych rzeczy zależy partia, ale sporo też zależy od tych pięciu kart, które...
A ja mam jeszcze plusy.
A, przepraszam Cię bardzo, to w takim razie y, ja skończę ten minus i, i wrócisz do swojego plusa.
Mhm.
Ale sporo zależy też od tych pięciu kart, które odrzucamy tak naprawdę. No bez tego rozgrywka byłaby już szachowa, no bo nic innego by nam nie zostało, więc ta losowość musi być, ale chciałam zwrócić na to uwagę, że sporo od niej zależy i czasami przebieg partii yy, zakładamy na przykład, co może mieć przeciwnik i okazuje się to niestety nieprawdą, no bo właśnie odrzucone karty tak zostały odrzucone, że nasze przewidywania nawet się nie sprawdziły. No to Andrzej wraca jeszcze do plusów, przepraszam serdecznie.
Ale ten plus będzie powiązany z tym, co powiedziała Patrycja, bo chciałem powiedzieć, że bardzo mi się podobają te żetony i karty eliksirów, które potrafią tam namieszać. Więc ta losowość moim zdaniem jest przełamana właśnie kartami eliksirów, że zagrywając w odpowiednim momencie karty eliksirów możemy próbować łamać pewne zasady i plany współ, współgracza. Więc teraz możemy przejść moim zdaniem do minusów. I jak już Patrycja jeden wymieniła, to ja powiem o drugim. Wydaje nam się, że Hyde ma łatwiejszą rolę, że tworzenie tutaj tego chaosu i zbieranie albo podkładanie się w lewach jest łatwiejsze. Tak tam się od, mamy takie odczucia po tych X partiach, że mimo tego, że ja lubię być Jekyllem i próbuję Patrycję przechytrzać i udało mi się kilka razy zagrać w ten sposób, że nie poruszyła się ani o, o krok, albo grałem też z innymi osobami, też mi się udawało Jekyllem wygrać, ale dalej uważam, że Hyde ma troszkę y, przewagi. Y, bo pod, ale to zależy tak naprawdę od tej ułożenia się tych kart. Patrycja, jakie ty masz zdanie?
No niestety, tak jak tutaj Andrzej wspomniał, rzeczywiście yy, granie Hyde'em yy, jest o tyle łatwiejsze, że my możemy swoją tak jakby strategię nastawić na dwa cele, albo wygraną, albo przegraną, bo dążymy do jak największej różnicy między zebranymi lewami. Nie zależy nam tak naprawdę na tym, żeby tylko wygrać, więc możemy czasami oddać swoją partię i tak się też zdarzało, po to tylko, żeby przeciwnik zdobył jak najwięcej e, zestawów, tak, tych lew i w ten sposób wygrać. Nawet w jednej rundzie możemy to zrobić, bo jeżeli uda się nam do, dążyć do takiej dysproporcji, że przeciwnik zbierze dziesięć wziątek, to kończymy grę i jest po prostu po zawodach. Więc to, co mówił Andrzej, że w jednej rundzie Jekyll może rzeczywiście zbalansować to, ale w drugiej rundzie rozdanie kart I zagranie, bo nawet czasami zagranie na przykład mikstury i nieodpowiednie wywołanie karty, wydaje się nam, że to jest dobra decyzja, okazuje się, że strategicznie popełniliśmy błąd, może doprowadzić do przegranej już w jednej rundzie. Więc niestety ta przewaga Hyde'a jest widoczna, ale gra przez to też jest ciekawa, bo my tutaj rozmawialiśmy z Andrzejem właśnie na ten temat. Czy można coś zrobić, żeby zbalansować te postacie, żeby jakoś to ułatwić? On mówił, słuchaj, możemy, możemy pokombinować, wymyślić sobie jakieś home rule po to, żeby spróbować wy, wyrównać tak jakby szanse, ale mnie się to podoba, jak jestem Hyde'em i mnie to, jak jestem Jekyllem, przepraszam, i mnie to nie przeszkadza, bo kombinuję, jak najlepiej to zrobić, żeby właśnie nie doprowadzić Hyde'a do zwycięstwa. I to jest wyzwanie, bo mimo to, że Jekyll ma trochę trudniej, bo jednak zbalansowanie tego zwycięstwa i przegranej jest dużo trudniejsze niż pójście w jakąś strategię i spowodowanie dysproporcji, to jest to o tyle ciekawe, że stanowi wyzwanie. I też przez to gra nabiera dodatkowego waloru, bo rzeczywiście możemy... Ja na przykład próbowałam trzy razy Jekyllem wygrać pod rząd, czyli zagraliśmy <laughs> trzy partie jedna za drugą, no i niestety mi się nie udało. Raz nawet Andrzejowi udało się, tak jak mówię, w jednej rundzie mnie zmieść, bo zebrał wszystkie dziesięć wziątek, ja nie wzięłam nic. Ale czy to oznacza, że gra jest zła? Moim zdaniem nie. Jest na tyle krótka, że spokojnie mogliśmy zagrać jeszcze dwie czy trzy partie kolejne.
Jak już nawiązujesz do tego, że tak graliśmy, to potem Patrycja powiedziała, że to jest niemożliwe, to przecież Hyde ma zawsze rację, że Hyde zawsze wygrywa. Mówię, no to zamieńmy się i teraz ja ci pokażę. No i faktycznie zagrałem raz Hyde'em, dała mi łomot, a potem zagrałem znowu, wróć, zagrałem Jekyllem i dała mi łomot, wygrała, będąc Hyde'em, a potem zagraliśmy znowu jeszcze raz, mówię, słuchaj, musimy jeszcze raz. No i zagrałem i nie ruszyła się ani o ani o centymetr, więc jest to możliwe.
Jest to możliwe.
Pokazałem, że to nie, jest to trudne, wymaga dobrego ułożenia się kart i zdecydowanie dobrego zagrywania, takiego trochę, trochę szczęścia trzeba mieć, będąc Jekyllem, żeby utrzymać tę, tę równowagę, żeby wyszło pięć lew na pięć lew.
Mhm.
To nie jest łatwe zdecydowanie, ale pomagają w tym właśnie te, te, te mikstury. I zastanawiałem się z Patrycją, czy można coś zrobić, ażeby ulepszyć tą grę. No i tak sobie myśleliśmy, bo w zasadach jest tak napisane, że ta figurka, ten która się porusza po tym torze, nigdy się nie cofa. I zastanawialiśmy się, czy jest, czy, czy jest szansa. Nie, nie, nie znam się na projektowaniu gier. Zastanawiam się teraz głośno, czy można byłoby do, da, dodać jakąś zasadę, że figurka będąc, jeżeli Jekyll zdobędzie na przykład jakąś tam ilość lew, że pozwoli się cofnąć figurce, tak, żeby zawrócić, odwrócić ją na, na tą dobrą stronę, żeby nie tylko podążała ku, ku złemu. Ale to powod- myślę, że było mocno przemyślane przez autora gry i jednak zrozumiał, że to by było Jekyllowi zbyt łatwo, znowu Jekyll byłby za, za potężny, tak? I więc gdzieś ten balans pewnie jest już odpowiednio dobrany. Ja za to powiem w swoich minusach, że gra po pierwsze ma standardowe pudełko, takie jak Nasza Księgarnia wydaje, czyli ta seria Sen, Smoki, Koty. Wszyscy powinni słuchacze wiedzieć, o czym mówię, jeżeli nie, to zdecydowanie ta seria jest polecana. Mówiliśmy o tym już w naszych pierwszych odcinkach podcastu i zachęcamy do odsłuchania, jeżeli ktoś nie zna, bo to są super gry. Ta gra po prostu ma za duże to pudełko, tak? Tam jest za mało rzeczy. Jest ta figurka, jest parę kart, jest ta krótka planszetka, żetony, koniec. I przez to tak naprawdę ta gra jest trochę, moim zdaniem, za droga, bo najtaniej sprawdzaliśmy w internecie, można ją kupić za sześćdziesiąt pięć złotych. I teraz moje pytanie. Czy ja wydałbym sześćdziesiąt pięć złotych na tę grę? Jak znam siebie, to tak, bo yy, naprawdę tak mi się podoba ta gra, że nawet wiedząc, że jest trochę za droga, ale wiem dlaczego ta cena. No po pierwsze ta metalowa figurka, no piękna ilustracja, dobrze wykonane pudełko, po, y, ono jest y, wyilustrowane w środku. To wszystko podbija, podejrzewam, koszt produkcji gry i stąd wysoka cena, jak za takie małe pudełko. Więc jest to minus, ale dla mnie to jest minus zrozumiały.
I nie wiem, Andrzej, czy ty masz jeszcze jakieś swoje minusy?
Ja już nie.
Ja już też więcej minusów nie dostrzegam poza to, co już powiedzieliśmy. Chciałam tutaj tak podsumować um, nasze rozważania na temat Jekylla i Hyde'a i powiedzieć, że jeżeli lubicie gry dwuosobowe z przeciąganiem liny, z takim y, siłowaniem się trochę, ale nie do końca zależone, zależne właśnie tylko od takiego szachowego um, rozegrania, ale też z taką nutką właśnie losowości, to myślę, że ta gra jest dla Was. My z Andrzejem bardzo lubimy grać we dwie osoby i taka szybka rozgrywka dwudziestominutowa, gdzie rzeczywiście możemy tutaj trochę poprzeciągać tej liny, jest Bardzo dużym plusem dla nas i przez to ta gra się nam podoba jest ciekawa mechanika trick-takingu, której nie ma no, w takich grach dwuosobowych za często i jest też yy, bardzo, bardzo, bardzo przyjemny klimat i bardzo przyjemnie się z tą grą obcuje. Więc jeżeli takie gry Was interesują, dwuosobowe, to myślę, że zdecydowanie jest to gra dla Was i jest to taki firelek albo właśnie tytuł kończący yy, rozgrywkę, żeby sobie usiąść szybciutko piętnaście dwadzieścia minut zagrać, yy, nawet dwie partie, myślę, że w te pół godziny to spokojnie, czyli raz można być Jekyllem, raz Hyde'em, żeby sobie te taktyki troszkę sprawdzić i bardzo dużą satysfakcję z gry uzyskać.
Ja kończąc wywód powiem właśnie, że to jest gra taka idealna na szybką, szybką partyjkę, tak? Już widzicie, że już jest późno, lubicie grać we dwójkę, no to nie zagracie, nie wiem, w, w, ciężkie, w ciężkie euro, ale takiego Jekylla i Hyde'a jak najbardziej. Czy to jest taka gra godna polecenia dla dwóch osób, mając, wiemy, że w kolekcji naszej jest więcej gier dwuosobowych, czy ja do niej chętnie siądę? Jak najbardziej tak. Bardzo mi się ta gra spodobała. Szybka, szybka karcianka, trick-taking, do tego jeszcze kombinowanie, jak, jak po prostu ograć Hyde'a. Patrycja się trochę wkurza, będąc Jekyllem, że, że, że przegrywa, więc ja jej mówię, ja mogę być Jekyllem za każdym razem. Mnie cieszy to, że ja kombinuję, jak, jak tutaj zagrać w ten sposób, żeby cię po prostu ograć. To kombinowanie w tej grze, będąc Jekyllem, tak mi się spodobało, że ta gra zdecydowanie jest w mojej ocenie warta polecenia.
A ja jeszcze chciałam słowo na koniec dodać, że teraz na Essen będzie wychodziła kolejna wariacja na temat tej gry, mianowicie Jekyll Hyde kontra Scotland Yard i na pewno będziemy się przyglądać, no bo to też z udziałem tego samego autora, który tutaj jest twórcą właśnie Jekylla i Hyde'a. Ma być to chyba jakaś kooperacja, ale na pewno będziemy się temu tytułowi przyglądać.
Z naszej strony to wszystko. Bardzo dziękuję za dziś. Dzisiaj wyszedł taki krótszy odcinek, ale i mniejsza gra, więc nie będziemy męczyć. Z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia następnym razem.
Bawcie się, grajcie, spędzajcie wspólnie czas. Do usłyszenia. Cześć.